Dobry wieczór Państwu, witam bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Wróżka Sabina powie Ci, gdzie jest Twoja drabina. No taki serem wymyśliłam i tak se zostawię. No dobrze, drodzy Państwo, otóż pod tą moją zajebistą szmatką ukryłam zajebistą kulę, więc dzisiaj o kolejnych trzech znakach. Pierwszym znakiem jest, drodzy Państwo, <laughs> mam tu maleńką ściągawkę, wodnik. No niestety wodnik lubi żreć słodycze, także w nowym roku polecam ograniczenie wszelkiego rodzaju batoników, ciasteczek. No ale wodnik, wodnik jest także bardzo pracowity. Kolejnym znakiem są ryby, to już drugi znak. No niestety ryby mają leniuszka w dupce, mają także problem z otoczeniem, za dużo siedzicie w domu. Także w nowym roku polecam Wam wyjdźcie więcej do ludzi. Trzecim naszym znakiem są bliźnięta. Oj! <laughs> Bliźnięta lubią na lewo i na prawo, ale także bliźnięta to dusza towarzystwa. Z mojej strony to wszystko, no i drodzy Państwo, życzę przede wszystkim więcej optymizmu, więcej optymizmu. Żegna się z Państwem wróżka Sabina.